Zespół Szkół numer jeden w Humniskach jest placówką ze stuletnią tradycją. Najwspanialszym prezentem z okazji tego pięknego jubileuszu było oddanie nowoczesnej hali sportowej. Jak podczas oficjalnego oddania obiektu powiedział dyrektor szkoły Lucjan Czech, spełniły się w ten sposób marzenia wielu roczników, uczniów i całej społeczności Humnisk. Uroczystość rozpoczęła msza święta w zabytkowym kościele pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa, koncelebrowana pod przewodnictwem księdza Kazimierza Bochnaka w asyście ojca Tomasza Nogaja i księdza Krzysztofa Kosia. Po mszy uczestnicy przemaszerowali pod obiekt, gdzie dokonano aktu przecięcia wstęgi. Dalsza część uroczystości odbywała się już w nowo oddanym obiekcie. Od zawsze priorytetem dla brzozowskich władz samorządowych jest rozwój bazy oświatowej, w tym budowa obiektów sportowych, sal gimnastycznych i boisk. Hala sportowa w Humniskach jest największą salą gimnastyczną w gminie Brzozów. Jej budowa trwała niespełna dwa lata. Jest to już ósma sala gimnastyczna zbudowana przez samorząd gminy Brzozów w ciągu osiemnastu lat, czyli od przejęcia prowadzenia szkolnictwa podstawowego.
Myślę, że ten problem był postrzegany równocześnie wraz z przejęciem szkół w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku jako zadanie własne. To był okres, w którym dwa lata wcześniej przed obowiązkiem ustawowym przejęliśmy do prowadzenia szkoły. Zaraz automatycznie rozpoczęliśmy modernizację bardzo zniszczonej i zrujnowanej bazy oświatowej, ale również myśleliśmy o tym, aby poprawić stan bazy sportowej, bo jak wiadomo, tylko trzy salki, niewielkie salki, niepełnowymiarowe, gimnastyczne funkcjonowały na terenie naszej gminy. Mam tu na myśli przede wszystkim yy, salki gimnastyczne w tysiąclatkach, jakim była szkoła brzozowska, Przysietnica numer jeden, jak również z lat pięćdziesiątych sala w Humniskach. Jeśli chodzi o bazę yy, dydaktyczną, tak również baza sportowa, równocześnie bazie sportowej nadaliśmy taki duży priorytet, czego efektem było wybudowanie do dnia dzisiejszego osiem hal sportowych dla potrzeb uczniów, rodziców i całej społeczności lokalnej naszej gminy. Praktycznie uczestniczyłem w procesie inwestycyjnym, jeśli chodzi o wszystkie te obiekty, o których przed chwilą mówiłem. Mam tu na myśli przede wszystkim pierwszą i drugą kadencję, jak również kolejne kadencje, w których miałem przyjemność być burmistrzem. Tak się składa, że przypadał mi w udziale budowy, nie zawsze zakończenie, ale budowałem zawsze. W jednym przypadku oddawał te, tą salę kto inny, ale myślę, że to, był, to było moje oczko w głowie. Sam czułem się odpowiedzialny za tą bazę, czułem się trochę po trosze również sportowcem. Sam od najmłodszych lat uprawiałem sport i w związku z tym myślę, że to jest bardzo ważne. Już niewiele mamy do zrobienia w tym zakresie, bo dotyczy to dwóch szkół w gminie Brzozów. Niemniej jednak myślę, że uda nam się to zrealizować po to, żeby Tak jak mamy bazę dydaktyczną, wyśmienitą już, myślę, że za kilka lat zamkniemy, zapomnimy o tym temacie w gminie Brzozów.
Budowa hali sportowej zamknęła się kosztem trzech milionów trzystu trzydziestu ośmiu tysięcy złotych. W tej kwocie znalazły się pozyskane przez gminę środki z zewnętrznych źródeł finansowania. Pół miliona złotych pochodziło z Europejskiego Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Z Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej następne trzysta tysięcy złotych. Ponadto Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej udzielił milionowej pożyczki na preferencyjnych warunkach, bez prowizji i opłat oraz z oprocentowaniem niższym od wskaźnika WIBOR.
Ta współpraca pomiędzy samorządami gminy Brzozów a zarządem województwa, samorządem województwa wygląda bardzo dobrze. Świadczą o tym przede wszystkim inwestycje, które są realizowane na terenie gminy. Tych inwestycji jest bardzo dużo i to inwestycje, które uzyskują uznanie w oczach nie tylko specjalistów z województwa, ale także i w kraju, ponieważ niektóre inwestycje, jak chociażby basen, otrzymują nagrody na forum ogólnopolskim. Natomiast dzisiaj akurat mamy tą przyjemność, mam tą przyjemność uczestniczyć w otwarciu hali sportowej w Humniskach, która też uważam dzięki tej dobrej współpracy uzyskała dofinansowanie łącznie ponad osiemset tysięcy złotych z różnych programów zarządzanych przez zarząd województwa. To świadczy właśnie o tej dobrej współpracy i o tym też, że gmina potrafi pozyskiwać środki zewnętrzne i potrafi je dobrze lokować w dobre inwestycje.
Dzisiejszy pobyt pana w Humniskach ma szczególny charakter. Proszę powiedzieć dlaczego.
To prawda, akurat jestem, pochodzę z Humnisk, jestem humniszczaninem, zawsze o tym mówię. Mieszkam w Sanoku, ale moje korzenie stąd się wywodzą i tutaj spędziłem pierwsze lata swojego życia. Dlatego na takich uroczystościach w tym miejscu właśnie jestem bardzo dumny, że udało mi się w pewnym sensie pomóc tej inwestycji, że możemy oddać tak piękny obiekt wspólnie z burmistrzem. Ale też trzeba podkreślić, że Humniska na tą inwestycję zasługują, chociażby dlatego, że młodzież stąd wywodząca się odnosi sukcesy nie tylko na forum gminnym, na forum powiatu, ale także na forum wojewódzkim i ogólnopolskim. Świadczą chociażby o tym stypendia, które zarząd województwa przyznaje, także i zawodnikom wywodzącym się stąd z Humnisk, stypendia, nagrody finansowe, czyli widzimy na forum województwa te sukcesy, które ta młodzież odnosi. A mam nadzieję, że ta dzisiejsza inwestycja przyczyni się do tego, że tych sukcesów będzie jeszcze więcej i ta młodzież będzie osiągała większe sukcesy i nawiąże chociażby do historycznych sukcesów takich, które miały tutaj miejsca ludzi wywodzących się z Humnisk i z Grabownicy. No, wspomnę chociażby też i o mojej mamie, czy o moim wujku, którzy odnosili sukcesy na forum ogólnokrajowym, ale wiele, wiele innych osób przyczyniało się do tego, że gmina Brzozów, że Humniska Były, o, o tych miejscach było głośno na forum ogólnopolskim.
Główną częścią hali sportowej w Humniskach jest arena sportowa o wymiarach trzydzieści na osiemnaście metrów i wysokości dziewięciu metrów. Jej powierzchnia wynosi ponad pięćset trzydzieści osiem metrów kwadratowych. Podłogę pokrywa sprężysty parkiet dębowy, na którym znajdują się pełnowymiarowe boiska do piłki ręcznej, koszykówki i piłki siatkowej. W poprzek hali przewidziano po dwa boiska treningowe do piłki koszykowej oraz siatkówki. Halę można podzielić przeznaczoną do tego siatką na części, w których niezależnie od siebie mogą jednocześnie ćwiczyć dwie grupy.
Ja cieszę się, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, że w Grabownicy pracował mój tato na kopalni. Tutaj uczniowie mówili o tym, że, że była i jest tutaj ropa, więc szczególnie Brzozów darzę dużym sentymentem. Bardzo często spotykamy się z panem burmistrzem i współpracujemy w wielu, w wielu ważnych dla, dla miasta tematach. Spotykaliśmy się w Warszawie, spotykamy się również tutaj. No, że się zmienia, to widać, tak? Wspaniała hala, e, która jest e, no, kontynuacją tych, tych wszystkich inwestycji, które są tutaj. Przepiękny basen, prawda? Czy, czy inne hale w innych szkołach, czy boiska wielofunkcyjne, czy drogi, czy obwodnica, która niedługo, miejmy nadzieję, będzie, nie, którą niedługo będzie można już jechać, więc zmienia się dużo. Myślę, że dużo rządowych programów, dużo pomysłów samorządu, e, przewodniczącego, jak tutaj mówili rodzice, rady gminy, tak, sołtysów, czyli widać, że społeczność tutaj jest bardzo zorganizowana e, i wspaniale współpracuje. To jest bardzo cenne, gdzie e, faktycznie burmistrz, czy, czy wójt, czy, czy starosta z radą gminy, z, z samorządem sołeckim, z rodzicami, z mieszkańcami współpracuje, bo, bo widać efekty. I, i tego kierunku się trzeba trzymać, a my czy w rządzie, czy, czy w parlamencie staramy się trochę ułatwiać, troszkę zdobywać więcej dla naszego Podkarpacia. Myślę, że to się udaje, bo choćby dzisiaj otwieraliśmy również cyfrową szkołę. Tutaj również myślę, że jest pilotażowy program, który niedługo się będzie otwierał, czyli uczeń, komputer dla, dla ucznia pierwszej klasy jako pilotażowy program, czy radosna szkoła, w której Brzozów też ma place zabaw wspaniałe. Więc to jest cenne, że takie inicjatywy są, że, że, że się dzieje, a ludzie, dzieci, młodzież może z tego korzystać, tak? Bo tak było mówione, że takie będą w Rzeczpospolitej, jakie ich młodzieży chowanie, i myślę, że to w, wspaniale widać w szkole, w zespole szkół numer jeden w Humniskach.
W parterowej części zaplecza hala sportowa posiada szereg pomieszczeń użytkowych, w tym dwie szatnie, w każdej z nich przebieralnia, natryski i toaleta. Ponadto pokój nauczycieli W F u, kącik pierwszej pomocy oraz magazyn sprzętu sportowego. Jest też toaleta dla osób niepełnosprawnych. Na piętrze znajduje się wyprofilowana widownia licząca sto trzydzieści jeden miejsc siedzących. Węzeł sanitarny dla widzów mieści się w przewiązce łączącej halę ze szkołą.
Zagospodarowane zostało również otoczenie segmentu sportowego poprzez budowę chodników, dróg dojazdowych oraz zatoki parkingowej. Oddanie hali sportowej to kolejny przykład dużej inwestycji powstałej w naszej gminie we współpracy z władzami państwowymi, co podkreśliły obecne na uroczystości przedstawicielki eurodeputowanej Elżbiety Łukacijewskiej i wojewody podkarpackiego Małgorzaty Chomycz-Śmigielskiej.
Pani poseł osobiście bardzo wspiera wszelkie inwestycje, które są realizowane na terenie zarówno gminy Brzozów, jak również powiatu brzozowskiego. A jeśli chodzi o postrzeganie, na pewno jak najbardziej pozytywnie, ponieważ na pewno pani poseł cieszy się, iż na terenie gminy realizowane są inwestycje, które również są dofinansowane ze środków, ze środków unijnych. Jeśli chodzi o podejście, pani poseł zawsze cieszy się, gdy zostają stworzone odpowiednie warunki zarówno dla mieszkańców, jak i dzieci, gdzie młodzież oraz dorośli mogą się rozwijać, mogą kształtować swoje nie tylko i wyłącznie pasje, ale również swoje zainteresowania.
Oczywiście pani wojewoda bardzo często przyjeżdża do gminy Brzozów, bo nie możemy tego odmówić, ale e, widząc e, skalę rozwoju Brzozowa, gminy i powiatu na terenie całego województwa, no trzeba przyznać, że jest to gmina naprawdę prężnie rozwijająca się i czego właśnie e, świadectwem są liczne wydarzenia. To dobrze, że każde takie wydarzenie jest szczególnie podkreślane e, zarówno przez władze, jak i przez media, bo jest to świadectwem tego, że do tej gminy warto przyjeżdżać, warto zapoznawać się z jej sukcesami i śledzić każdą nową inicjatywę.
Stuletnia szkoła w Humniskach dysponowała do tej pory wybudowaną przed ponad półwieczem salą sportową. Pomimo to jej uczniowie sportowcy osiągali znaczące sukcesy na arenach gminnych, powiatowych, wojewódzkich i ogólnopolskich. Otwarcie hali sportowej to nie tylko zwieńczenie jubileuszu stulecia. Stanowi ono także wyraz uznania dla wspomnianych wcześniej osiągnięć w edukacji, sporcie i zarządzaniu szkołą. Zespół szkół numer jeden w Humniskach liczy dwieście osiemdziesięciu uczniów w siedemnastu oddziałach oraz trzydziestu pięciu nauczycieli. Szkoła mieści się w przedziale tak zwanych szkół sukcesu. Nauczyciele oprócz wiedzy i dumy z wiekowej tradycji starają się wpoić młodemu pokoleniu uniwersalne prawdy i wzory pięknych postaw.
Mam zaszczyt bywać wielokrotnie na terenie gminy, w ogóle w różnych miejscach Podkarpacia, przy okazji no, tych bardzo istotnych momentów, kiedy oddaje się do użytku obiekty oświatowe. Czy to są budynki szkół nowe, odremontowane, orliki do pewnego momentu, czy też hale gimnastyczne. To są takie momenty, które powodują, że człowiek chce jechać w te miejsca i dzielić z tymi społecznościami lokalnymi radość.
A proszę powiedzieć, jak gmina Brzozów jest postrzegana w kuratorium?
Pan dyrektor w dzisiejszym wystąpieniu, mówiąc o tej szkole, wspomniał o tym, że jest to szkoła należąca do grupy sukcesów i takich szkół sukcesu na terenie gminy Brzozów jest bardzo wiele. To są środowiska, to są miejsca, to są szkoły, które rzetelnie, dobrze wypełniają swoje obowiązki oświatowe. No, mówiąc krótko, pracują dla dobra dzieci i młodzieży.
Jakie uczucia panu towarzyszyły dzisiaj podczas przecinania wstęgi, otwarcia tego obiektu?
To są zawsze podniosłe momenty, ponieważ one występują W takim, przy okazji ceremonii narodowych. Była flaga, był hymn i ja miałem tutaj takie skojarzenie, którym podzieliłem się na sali wśród wszystkich obecnych, że dla mnie jest to zwiastun sukcesów reprezentacyjnych dzieci i młodzieży, w ogóle całej społeczności, która z tej hali będzie tutaj sportowała, no już na szczeblu reprezentującym Polskę.
Uroczystość oddania do użytku hali w Humniskach zbiegła się z gminnymi obchodami Dnia Edukacji Narodowej. Z tej okazji dyrektorom placówek oświatowych naszej gminy oraz wyróżniającym się nauczycielom Józef Rzepka wraz z gratulacjami i życzeniami wręczył doroczne nagrody burmistrza Brzozowa.